Tak przyleciałem do Anglii bez znajomości języka, tak uczyłem się go sam. Dam wam parę wskazówek, ale najpierw przygotowałem dla was coś po angielsku i po tej krótkiej przemowie dam wam parę wskazówek. Jeżeli chcecie, to wysłuchajcie, a jeżeli nie, to spoko. We are all going to die one day. In 100 years, nothing will matter. The things we stress about today will be forgotten. We often worry about things that will not matter in the long run. You're late for the meeting, but life goes on. You had a bad day at work or argument with friend. This is all fleeting moments. Stop stressing about minor inconvenience. Don't let small setback ruin your day. Remember, life is too short for unnecessary worries. Live your life to the fullest and don't let others judge you and think about you. O kurwa, no tak fajnie mi szło. A zjebałem. Popierdoliło mi się słówko, widzicie? Więc ten angielski nie jest aż tak zajebisty. A może jest? Chciałem powiedzieć zupełnie co innego, a mi się popierdoliło. To jest takie trochę dziwne, ponieważ gdy rozmawiam w języku angielskim, to nie zastanawiam się, co chcę powiedzieć. Ja mam tak samo po polsku, tak jakby to był mój już język. Jak do tego doszedłem? Powiem wam pokrótce. Jak przyleciałem do Anglii, po 6 miesiącach zacząłem coś tam dukać już, rozmawiałem z takim Angolem i on mi powiedział, wiesz co, jak sobie o czymś myślisz w głowie, to myśl w języku angielskim. I tak zacząłem robić. Teraz to tak jest różnie, czasami myślę po polsku w głowie, czasami po angielsku, to już naturalnie samo się dzieje, nie zastanawiam się nad tym, co nie. Czasami jest tak, zaczynam coś liczyć, zaczynam liczyć po angielsku, czasami liczę po polsku, to już takie, bo już jestem tu tyle lat. Ale to mi bardzo pomogło. Myślenie w głowie, jakie myśli masz, jak myślisz o czymkolwiek, myślałem w języku angielskim, to pomogło mi chyba w zapamiętaniu tych słówek i wyrażaniu siebie, co nie? W każdym razie, tacy pierwszy typ. Drugi typ jest, oglądałem bardzo dużo filmów po angielsku, chuja rozumiałem, ale oglądałem po angielsku z polskimi napisami i to mi pomagało rozumieć niektóre słówka i osłuchiwać się. No i najważniejsze, czy nie, to jeszcze nie, słówka. Słówka, katowałem słówka codziennie nowe, ale czasami potrafiłem jedno słowo katować przez miesiąc, dopóki nie wypowiedziałem go tak, jak powinno być wypowiedziane, nie? Przynajmniej w moich oczekiwaniach, czyli na przykład takie słowa jak unbelievable. To słowo, kurwa, katowałem miesiącami. Unbelievable, perfect. Wypowiedź tych słów, strasznie dużo katowania. I najważniejszy typ, rozmowa, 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 praktyka. Rozmawiasz codziennie. Kurwa, nawet po 15 minut, ale rozmawiaj z kimkolwiek, najlepiej z Anglikami, tylko z Anglikami, no bo wiadomo, akcent, wymowa. Rozmawiaj jak najwięcej, jak najwięcej rozmowy to ci pomoże. Mam nadzieję, że się podobało. Nie edytuję, nie oszukuję. Pozdro.